Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem kolaboracyjne piwo pomiędzy browarem Tartarus Beers i Vault City. I jest to The Mackenzie Poltergeist Dulce de Leche Imperial Stout. czternaście przecinek jeden procent. Respect. Um, można powiedzieć, że to jest taki pastry stout. W końcu mamy tu deser, desert, desert, deser um, w nazwie. Co to jest Dulce de Leche? De Leche, przepraszam. Um, no takie karmelizowane mleko. No. Um, możecie w domu sobie zrobić, kupić puszkę kondensowanego mleka, <clears throat> um, zagotować, znaczy gotować przez dwie godziny w puszce i macie. Bardzo fajny krem z tego wychodzi, można pokryć całe na przykład ciasto, można zrobić kajmaki z tym, e, no cokolwiek. Bardzo zbliżone do krówki. E, także karmelowe, e, fajna konsystencja, słodkie, miłe. Tylko oczywiście musicie wziąć puszkę mleka słodzonego, prawda? <clears throat> Co tu jest w składnikach? Woda, jęczmień, pszenica, owies, laktoza, cukier, chmiele i drożdże. No niestety nic więcej nie piszą. Nawet na ich stronie nic więcej nie piszą, bo sprawdzałem. Ale zobaczcie, jaka piękna e, e, etykieta. I co mi się najbardziej w tym podoba, to że logo City, e, Vault City jest wkomponowane w tę etykietę tak, że sprawia to wrażenie, że ten duch jest na tle zamku i tu jest brama. No, superancko to wygląda. Naprawdę mi się podoba. Przyjemnie. Eee, przejdźmy do piwa. Bardzo ciemne, brązowe, nieprzejrzyste. Piana praktycznie się nie tworzy. Tam pojedyncze bąbelki zostają przy nalewaniu. Nawet takim dosyć ostrym. Ech, a jak już jest, to momentalnie znika. Uuu. Aromat jest słodki, karmelowy, właśnie taki śmietankowy też, e, krówkowy. Bardzo przyjemnie. Troszkę palonych mm, e, nutek jest, e, lekka czekolada, ale taka mleczna. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Lekka owocowość, nieduża. Ech, większość aromatu to jest właśnie ten e, tytułowy, e, karmelizowany e, Karmelizowane mleko. Także bardzo przyjemne, ale słodko to, yy, to pachnie. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Wow. Myślałem, że będzie słodsze. Jest słodkie, ale nie aż tak. Zdecydowanie nie aż tak. <clears throat> Minimalne nasycenie. Mamy paloność, mamy czekoladę i mamy właśnie to karmelizowane mleko, taką krówkę, trochę karmelu jako takiego, ale jest też paloność. I ona przechodzi później leciutko do e, goryczki, która też jest taka palona, później wchodzi trochę ciemniejszej czekolady, nie takiej mlecznej jak na, na początku. E, lekkie może takie ziołowe nuty, ale no nie jestem pewien, coś tam jeszcze jest. Ogólnie czuć taki leciutki, likierowy alkohol, ale naprawdę to jest nieduże. E, ja bym to porównał może do takiego czekoladowego Baileya. <coughs> Przepraszam bardzo. Nie mogłem się powstrzymać. E, są Baileys czekoladowy, e, właśnie <coughs> z tym karmelizowanym mlekiem. Coś w tym stylu. E, są też takie bardziej rześkie, owocowe nuty, ale niedużo. Ogólnie sprawia to naprawdę przyjemne wrażenie. E, alkohol też troszkę rozgrzewa w przełyku. Ogólne wrażenie jest bardzo przyjemne, takie spokojne. E, Piwo jest w miarę takie aksamitne, ale pełne. No i trochę właśnie na tą słodką stronę. E, no ale w końcu mamy deser w tytule, także jak na czternaście przecinek jeden alkoholu, to ten alkohol jest naprawdę ładnie ukryty. Mimo że go czuć. Eee, naprawdę dobre piwo. Eee, podejrzewam, że będzie go ciężko znaleźć. Ale jakby ktoś znalazł, to spróbujcie, jest fajne. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.